Dajesz mu wszystko. Gdy jest mały, przygotowujesz jego ulubione śniadania i pomagasz mu zdobyć wykształcenie. Gdy dorasta, załatwiasz mu pracę i cierpliwie znosisz jego wahania nastroju. W zamian za to dostajesz wieczny lęk i obawę o to, czy uda ci się przeżyć kolejny dzień. Aleksandra Rutkowska była pięćdziesięcioletnią kobietą. Teoretycznie, jak na warunki czasów międzywojennych i pomiędzy wojnami w Polsce, dostała od życia naprawdę wiele. Wyszła dobrze za mąż, mieszkała w pięknym, przestronnym domu z dostępem do ogrodu, nie musiała się o nic martwić. Na brak pieniędzy też nie narzekała. Jej małżonek, którego imienia tutaj niestety nie znamy, był właścicielem giserni. Mówiąc językiem naszych czasów, to była to odlewnia metalu zajmująca się wytworem naczyń metalowych lub po prostu czcionek drukarskich, które w tamtym czasie były bardzo pożądane. Był osobą majętną, a co za tym idzie, Aleksandra mogła żyć na bardzo dobrej stopie materialnej. Rutkowscy byli uważani za elitę miasta, a przynajmniej za część tak zwanej częstochowskiej inteligencji. Dom należący do małżeństwa Rutkowskich stał przy ulicy Dobrej cztery w Częstochowie. Jest to naprawdę krótka uliczka, która kończy się już na numerze siedemnastym. Budynek pod numerem czwartym również istnieje, choć oczywiście przez lata został zmodernizowany. Ale wydaje mi się, że wciąż jest to samo miejsce, co w dzisiejszej historii. Pomimo wszystkich dóbr materialnych, Aleksandra nie była kobietą, która czułaby się całkowicie spełniona. Rutkowscy nigdy nie doczekali się potomka, co bardzo kobietę bolało. Aleksandra lubiła dzieci. Nie wiadomo, jak na sprawę zapatrywał się jej małżonek, ale nie jest to tutaj jakoś szczególnie istotne. Nie wiemy również, czy para miała problemy z płodnością, czy Rutkowska każdą ciążę traciła. Pomiędzy czterdziestym a pięćdziesiątym rokiem życia Aleksandra Rutkowska zostaje wdową. Jej sytuacja materialna wciąż jest bardzo dobra. Jej małżonek przez wiele lat swojej działalności zgromadził spory majątek. Ponieważ Aleksandra była jedyną bliską Rutkowskiemu osobą, to właśnie ona została główną i prawdopodobnie jedyną spadkobierczynią.
Dobiegająca pięćdziesiątki Aleksandra czuła się jednak bardzo samotna. Zwłaszcza po śmierci męża, gdy nie miała już na świecie kompletnie nikogo. Postanowiła, że jest to idealny moment, by przygarnąć do siebie dziecko. Takie dziecko, które najbardziej tego potrzebuje. Miała przecież wszelkie warunki ku temu, by zapewnić mu godziwy byt, opłacić edukację oraz wyprowadzić na ludzi. W ten sposób do domu przy ulicy Dobrej cztery trafia dwunastoletni Kazimierz Walasek. Historia nie wywołała ogromnej sensacji w międzywojennej prasie, dlatego nie możemy liczyć na jakieś większe detale odnośnie chłopca, odnośnie Aleksandry, nad czym tutaj ogromnie ubolewam. Nie wiemy, dlaczego wybór Aleksandry padł akurat na dwunastoletniego chłopca, ani też nie wiemy, jak wyglądało wcześniejsze dzieciństwo Kazimierza. Czy miał jakieś rodzeństwo, czy miał rodziców, czy był sierotą. Wiemy jedynie, że był to chłopiec bardzo zaniedbany, wywodzący się z naprawdę ubogiej rodziny. Ale tak jak wspomniałam, czy był sierotą, czy jedynie dzieckiem niechcianym, to jest dla nas kwestia niewyjaśniona. Na pewno nie była to oficjalna adopcja, a Aleksandra nie była uznawana za matkę chłopaka, ale opiekowała się chłopcem jak własnym synem. Tutaj nie można jej niczego w tym temacie zarzucić. Sąsiedzi wspominają, że była względem chłopca bardzo serdeczna. Okazywała mu wiele ciepłych uczuć, co w tamtych czasach też nie było czymś takim, można powiedzieć, naturalnym, ponieważ dzieci były traktowane głównie jako taka tania siła robocza. Oczywiście nie generalizujmy i nie w każdym domu, ale bądźmy tutaj realistami. To właśnie dzięki Rutkowskiej Walasek ukończył trzy oddziały szkoły powszechnej. Jak na fakt, że wcześniej był chłopcem niepiśmiennym, a swoją edukację rozpoczął dopiero w wieku dwunastu lat, to ukończenie trzech klas pozwoliło mu wykształcić się chociażby na takim minimalnym poziomie. Rutkowska nie poprzestała jedynie na zapewnieniu chłopcu dostępu do edukacji. Dbała o to, by Kazimierz nigdy nie chodził głodny, a gdy Walasek powoli wchodził już w dorosłość, to właśnie ona, dzięki swojej pozycji społecznej, załatwiła mu pracę. Może i nie była to posada marzeń, ale narzekać też nie było na co. Kazimierz Walasek został bowiem zatrudniony w magistracie, coś na kształt naszego dzisiejszego urzędu miasta. Nie był tam jednak żadnym urzędnikiem, ponieważ, umówmy się, nie miał on odpowiednich kwalifikacji, ale zwykłym woźnym. Jednak w tak trudnych czasach powojennych, kiedy o pracę było naprawdę ciężko, myślę, że Walasek i tak miał dużo szczęścia.
Sąsiedzi Rutkowskiej wspominają, że Kazimierz od początku wydawał im się dziwnym dzieckiem. Być może miało to związek z jego przeszłością, z jego traumą, o której niestety tutaj nie wiemy. Nie możemy więc wykluczyć, że chłopiec był świadkiem traumatycznych wydarzeń lub aktów przemocy w swoim domu rodzinnym. Może o tym świadczyć jego zachowanie, choć niewykluczone, że było one podyktowane po prostu jego charakterem. Walasek był dzieckiem bardzo wycofanym i małomównym. Unikał kontaktu z innymi ludźmi, którzy nie do końca wiedząc czemu, budzili w nim lęk. Nie nawiązywał żadnych bliższych relacji z rówieśnikami. Był uznawany za takiego typowego odludka, outsidera. Zdawał się również nie doceniać starań Rutkowskiej, a przynajmniej takie wrażenie odniosło najbliższe otoczenie kobiety. Był arogancki, nieuprzejmy, a czasem wręcz bezczelny. Rutkowska cierpliwie znosiła zachowanie chłopca. Tłumaczyła to sobie nagłą zmianą otoczenia. W końcu była dla niego zupełnie obcą osobą. Nic dziwnego, że dwunastolatek musi przyzwyczaić się do nowych warunków życiowych. Wraz z upływem czasu wcale nie było lepiej. Według sąsiadów było wręcz gorzej. Im Kazik robił się większy, tym bardziej okazywał Rutkowskiej swoje niezadowolenie. A był już przecież silnym i rosłym chłopakiem. Chciał dominować w tej relacji, pokazać, że kobieta nie ma prawa mówić mu, co ma robić. Wokoło postaci Walaska powstało również wiele niepotwierdzonych plotek. O wszystkich z nich wam oczywiście zaraz opowiem, ale też zaznaczam, że z uwagi na ten bardzo okrojony materiał źródłowy nie możemy całkowicie tym informacjom zawierzyć. Kazimierz, już ponad dwudziestoletni mężczyzna, miał mieć żal do swojej matki zastępczej. Według niego Aleksandra mogła postarać się dla niego o lepszą posadę niż zwykły woźny w magistracie. Pojawiła się również wersja, że Walasek był rozgoryczony, ponieważ tę pracę załatwioną mu przez, powiedzmy sobie, macochę w cudzysłowie, po prostu stracił, a Rutkowska nie była w stanie znaleźć mu innego zajęcia. Swój gniew wyładowywał więc na kobiecie, która miała już wówczas sześćdziesiąt lat. Nie miała szansy, by bronić się przed trzy razy młodszym od siebie rosłym mężczyzną. Sąsiedzi donosili również, że Aleksandra Rutkowska bardzo często płakała. Nie tylko czuła się przytłoczona całą tą sytuacją, ale również nie rozumiała, dlaczego Kazik zachowuje się względem niej w tak okropny sposób. Dała mu wszystko, co miała. Kochający dom, zainteresowanie, zapewniła mu dostęp do edukacji i dbała o to, by jego talerz zawsze był pełen.
Były to warunki, o jakich marzyłoby niejedno dziecko. Zwłaszcza w latach, gdzie w wielu domach dominowała bieda, a ludzie, tracąc dobytek życia, lądowali po prostu na ulicy. A Kazimierz nie tylko nie potrafił z wdzięcznością spojrzeć na to, co przez te wszystkie lata dla niego zrobiła, ale nawet zaczął stosować względem kobiety przemoc fizyczną. Konflikt pomiędzy Rutkowską a Walaskiem miał eskalować w momencie, gdy młodzik wymyślił sobie plan na życie. Kazimierz uważał, że Rutkowska i tak jest już przecież stara i taki przestronny dom zupełnie nie jest jej potrzebny. Próbował przekonać kobietę, że ta powinna sprzedać nieruchomość, a za pozyskane pieniądze kupić dla niego dom na Kresach Wschodnich. Oczywiście Aleksandra uważała ten pomysł za kompletnie odrealniony. Nie widziała powodu, dla którego miałaby sprzedawać dom, w którym mieszkała przez ostatnie czterdzieści lat. Owszem, chętnie by pomogła swojemu wychowankowi w realizacji jego planów i aspiracji, ale na pewno nie w taki sposób. Odmowa miała rozwścieczyć Walaska. Od tego momentu mężczyzna stale nosił przy sobie siekierę, prawdopodobnie po to, by nastraszyć kobietę. Wciąż wygrażał kobiecie, która bądź co bądź wychowała go jak własnego syna. Nie wiem, co wy myślicie o tej sytuacji, ale ja odnoszę wrażenie, że Kazimierz z takiego zahukanego, przestraszonego dziecka przeobraził się w roszczeniowego młodego mężczyznę, któremu wszystko się należy. Wszystko, czego zapragnie, miało mu być podstawiane pod nos. Nie wiem, jaką rolę odgrywały w tym wszystkim traumy z jego dzieciństwa, a na ile uległy i pokorny charakter Rutkowskiej, która naprawdę chciała tutaj wynagrodzić chłopcu jego trudy z przeszłości. Czasem nawet, jak twierdziło otoczenie, wręcz nieco mu nadskakiwała. Niewykluczone też, że była to mieszanka obu tych czynników. Walasek, który przez wiele, wiele lat mógł być świadkiem agresji, sam stał się agresorem, gdy tylko wyczuł, że ma do czynienia ze słabszą od siebie kobietą. Ale jest to oczywiście taka krótka, subiektywna analiza na marginesie. Mamy tutaj zbyt mało danych, by być w pełni obiektywnym. Podczas jednej z kłótni Walasek wreszcie zrobił użytek z broni, którą stale nosił przy sobie. Według niepotwierdzonych plotek Kazimierz miał rzucić się na kobietę, która zastępowała mu matkę i zranić ją w ucho. Rutkowska cudem uniknęła śmierci, ponieważ docelowo Walasek celował w jej czaszkę. Aleksandra szczęśliwie w porę uchyliła się w bok, dzięki czemu ostrze jedynie delikatnie zahaczyło o jej ucho.
Po tym wydarzeniu kobieta uświadomiła sobie, że sytuacja jest bardziej niebezpieczna niż sądziła. Kazimierz stał się nieprzewidywalny i w każdej chwili mógł wyrządzić jej krzywdę, a może nawet i odebrać życie. Walasek, widząc strach w oczach Rutkowskiej, zaczął siać jeszcze większy terror. Miał nadzieję, że ostatecznie kierowana strachem kobieta zgodzi się na sprzedaż nieruchomości. Ale pomimo ogromnej bojaźni Rutkowska wciąż stała przy swoim stanowisku. Domu w Częstochowie nie sprzeda. Nie wiadomo, dlaczego kobieta nie szukała pomocy i czy w ogóle takową by otrzymała. Wedle prawa adopcja nie była formalna. Nawet jeżeli Rutkowska miała jakieś zobowiązania względem Kazimierza Walaska, to był to już przecież dorosły mężczyzna, który nie musiał siedzieć na jej garnuszku. Wiele artykułów próbuje pokazać Aleksandrę właśnie jako taką bierną kobietę, która kompletnie nic nie robiła z zachowaniem swojego wychowanka. Ale nawet jeżeli tak było, to ja bym tutaj kobiety nie obwiniała. Takie przerzucanie odpowiedzialności na ofiarę jest bardzo nie na miejscu. Zwłaszcza że są też i takie informacje, które mówiły, że Rutkowska nie była tak bezczynna, na jaką kreowały ją te artykuły. Podobno kobieta składała zawiadomienia na policji i informowała służby o agresywnym zachowaniu Kazimierza Walaska. Dlaczego policja nic z tym nie zrobiła? Po raz kolejny muszę wam powiedzieć, że niestety nie wiadomo. Ale ich bierność pośrednio przyczyniła się do późniejszej tragedii. Na początku czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku sąsiedzi zauważyli, że od kilku dni nikt nie widział ani Aleksandry Rutkowskiej, ani jej adoptowanego, adoptowanego w cudzysłowie oczywiście, syna. Dom stał zamknięty na cztery spusty, a okiennice szczelnie zasłaniały okna. Rutkowska nikomu nie wspominała, by w najbliższym czasie miała gdzieś wyjeżdżać. Dlatego zaniepokojeni sąsiedzi, którzy doskonale zdawali sobie sprawę z porywczego charakteru Kazimierza Walaska, powiadomili o sytuacji odpowiednie instytucje. W ten sposób na ulicy Dobrej w Częstochowie pojawił się patrol policyjny. Funkcjonariusze sforsowali zamek w drzwiach wejściowych i weszli do środka. Na kuchennej posadzce odnaleziono wiele brunatnych, zaschniętych plam. Policja domyśliła się, że są to ślady krwi, a dom Rutkowskiej stał się miejscem zbrodni. Wówczas jeszcze nie wiadomo było, czy zbrodnia została popełniona przez wychowanka kobiety, czy też dom splądrowali nieznani sprawcy.
Nieoficjalnie tam wszyscy szeptali po kątach, że sprawcą musiał być Kazimierz Walasek, ale należało to potwierdzić. Dom Aleksandry Rutkowskiej był dość przestronny. Niewykluczone, że był łatwym kąskiem dla rabusiów, którzy mogli wiedzieć, że kobieta mieszka samotnie, a towarzyszy jej jedynie jej wychowanek. Takie napady rabunkowe były w tamtych czasach bardzo częstym zjawiskiem, o czym możecie już wiedzieć z moich wcześniejszych podcastów. Ale czy rabusie zadaliby sobie tyle trudu, by zamykać drzwi na klucz i pozasłaniać wszystkie okna? Przy dokładnym przeszukaniu pod kanapą w jednym z najdalszych pokoi odkryto kobiece ciało. Należało ono do Aleksandry Rutkowskiej. Ciała Kazimierza Walaska nie znaleziono. Wnioski więc nasuwały się same. Po wstępnym rozpoznaniu, przeszukaniu pomieszczeń w domu należącym do denatki oraz po przepytaniu okolicznych mieszkańców uzyskano pierwsze wskazówki. Drzwi były zamknięte od wewnątrz, jednak jedno z okien, choć przysłonięte okiennicą, nie było domknięte. To właśnie tędy uciekł sprawca zbrodni. Zamknięte drzwi oraz okna miały zmylić sąsiadów i utrudnić wejście do środka. Motyw zbrodni był dla śledczych jasny. Pokoje zostały przeszukane, choć nie można powiedzieć, by były one pozostawione w nieładzie. Sprawca wiedział, gdzie i czego ma szukać. Ale oficjalnie nie wiadomo było, co ostatecznie padło łupem mordercy, no bo też nie miał kto tego zweryfikować. Na pewno coś tutaj zostało skradzione, bo sąsiedzi, chociaż nie wiedzieli za wiele o prywatnych sprawach Aleksandry Rutkowskiej, byli przekonani, że kobieta zgromadziła spore oszczędności. Ale żadnych pieniędzy nie odnaleziono. Nie było ani gotówki, ani książeczek oszczędnościowych. Nie znaleziono też żadnej biżuterii, a Aleksandra Rutkowska miała jej sporo. Nikt nie miał wątpliwości co do tego, kto odpowiada za śmierć sześćdziesięciodwulatki. To musiał być Kazimierz Walasek. Trzeba było go tylko odnaleźć. Od zbrodni minęło już kilka dni. Policja obawiała się, że w tym czasie podejrzany o zbrodnię zdążył uciec. Dane pochodzące z autopsji denatki nie są tutaj znane, natomiast udało się ustalić, że kobieta zginęła na skutek kilku, zdaje się, że trzech uderzeń ostrym narzędziem, prawdopodobnie siekierą. Na podłodze w domu Aleksandry Rutkowskiej odnaleziono ślady krwi, które mogły świadczyć o tym, że zbrodniarz ciągnął ciało kobiety aż z kuchni do najbardziej oddalonego pokoju.
Okoliczności zatrzymania mężczyzny nie są znane. Ale wiemy, że odnalezienie Walaska nie było szczególnie trudne. Mężczyzna nie starał się ukryć. Zamiast wyjechać gdzieś daleko, aby utrudnić policji odnalezienie, to od kilku dni kręcił się po przedmieściach Częstochowy. Nie krył się też z tym, że ma nadmiar gotówki, którą trwonił. Aresztowany nie przyznał się do winy. Twierdził, że bawi się za swoje. Przez kilka lat pracy w magistracie udało mu się zgromadzić aż tysiąc złotych. Wszystkie środki trzymał na książeczce oszczędnościowej wystawionej na swoje nazwisko. Po prostu postanowił, że jest to idealny moment, by te środki spożytkować. Policja średnio wierzyła w przedstawioną przez mężczyznę wersję. Zwłaszcza że podczas rewizji osobistej w kieszeniach Kazimierza Walaska odnaleziono damską biżuterię. Później ustalono, że była to własność Aleksandry Rutkowskiej. Przyciśnięty do muru dwudziestodwulatek ostatecznie przyznał się do zbrodni. Ale według przedstawionej przez niego wersji to nie do końca było tak, że Rutkowska była taką miłą starszą panią, na jaką ją wszyscy kreują. Ich konflikt nie wziął się znikąd. Tak naprawdę kobieta przez wiele lat stosowała względem niego przemoc psychiczną. Wyśmiewała go, kpiła z jego pochodzenia i szykanowała na każdym kroku. Lata terroru doprowadziły go na skraj załamania. Zwłaszcza że według opinii publicznej Rutkowska była wręcz aniołem chodzącym po ziemi. Kobietą, która oddała swoje serce obcemu dziecku. To on był tym złym, tym niewdzięcznym, tym odludkiem, który nie tylko nie potrafił docenić starań obcej kobiety, która zastąpiła mu matkę, ale jeszcze stronił od interakcji międzyludzkich. Role się odmieniły, kiedy Kazimierz wszedł w wiek nastoletni. Wówczas chłopak zauważył, że ma nad Rutkowską fizyczną przewagę. Dlatego na jej słowną agresję odpowiadał atakiem fizycznym. Czy rzeczywiście w czterech ścianach domu przy ulicy Dobrej cztery dochodziło do tej niewidocznej dla oka przemocy względem dziecka? Tego nie udało się ustalić, choć oczywiście nie mamy wystarczających środków, by móc to całkowicie wykluczyć. Według narracji prasy międzywojennej to Walaskowi jednak nikt nie wierzył. Nikt nie znał Aleksandry Rutkowskiej od tej strony, którą pokazał policji. Kobieta musiałaby być naprawdę dobrą aktorką, ponieważ wszyscy zapamiętali ją jako miłą, serdeczną i wiecznie uśmiechniętą. To znaczy do momentu, do którego Walasek nie trafił do jej domu, bo jak wiemy, wtedy kobieta dość często popłakiwała po kątach.
Ponieważ zatrzymany mężczyzna zdradzał objawy choroby natury psychicznej, zanim prokuratura wniosła przeciwko niemu oskarżenie, mężczyznę wysłano na przymusowe badania do zamkniętego ośrodka w Tworkach. Według lekarzy psychiatrów był on w pełni zdrowym na umyśle mężczyzną. Kazimierz Walasek przedstawił również, jak według niego wyglądał przebieg wydarzeń. Nad ranem czwartego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku pomiędzy nim a Aleksandrą Rutkowską doszło do kłótni. Powód awantury jest nieznany. Kiedy kobieta przygotowywała śniadanie, wciąż wzburzony Walasek podszedł do niej od tyłu i trzykrotnie uderzył siekierą w tył głowy. Rany nie były śmiertelne. Zaatakowana kobieta wpadła w autentyczną histerię. Walasek, obawiając się, że jej krzyki zaalarmują sąsiadów, zaciągnął Rutkowską do najbardziej oddalonego pokoju. Tam posadził ją na krześle. Stróżki krwi spływały po jej czole. Aleksandra przestała krzyczeć. Była przytomna i świadoma tego, co się dzieje wokoło. Widząc, w jakim stanie jest kobieta, która do tej pory zastępowała mu matkę, Walasek poczuł nagłą, niesprecyzowaną falę wyrzutów sumienia. Klęknął przed Rutkowską i ze łzami w oczach prosił ją o przebaczenie. Kobieta miała wykazać się zrozumieniem. Zanim oddała ostatnie tchnienie, spojrzała mu głęboko w oczy i wyszeptała słowo przebaczam. Chwilę później jej ciało zsunęło się na podłogę. Kobieta nie żyła. Kazimierz Walasek przeciągnął jej ciało przez pokój i schował pod kanapą. Zakrwawione dłonie wytarł ręcznikiem. Podszedł do szuflady, w której Rutkowska trzymała kosztowności, skąd zabrał pieniądze, książeczki oszczędnościowe oraz biżuterię. Wiedział, że musi zmylić sąsiadów. Dlatego zanim wyszedł, zamknął drzwi od środka. Wymknął się oknem, zamykając za sobą okiennicę. Oczywiście musimy brać pod uwagę, że wersja przedstawiona przez aresztowanego mężczyznę może być nieco zmodyfikowana. Na mój gust brzmi ona zbyt dramatycznie, by mogła być prawdziwa. Kobieta w swoich ostatnich chwilach dokonuje aktu przebaczenia, a Walasek z zimnego i wyrachowanego mężczyzny nagle staje się potulnym barankiem, który zrozumiał, jak wielką krzywdę wyrządził swojej matce zastępczej. Brzmi to jak gotowy materiał na melodramat. Już tutaj nie wspominając, że Walasek próbował usprawiedliwić swój czyn i przekonywał, że zbrodnia nie była planowana, a główną przyczyną jego ataku była poranna kłótnia. Niewykluczone też, że tutaj twierdził, że ta kłótnia była zainicjowana właśnie przez Aleksandrę i jej docinki.
Śledczy założyli inny przebieg wydarzeń. Nie wiadomo, czy został on oparty na zeznaniach świadków, czy była to czysta spekulacja. Ale na podstawie przedstawionych wydarzeń domyślam się, że któryś z sąsiadów mógł być nieświadomym świadkiem zdarzenia. Wersja policyjna zakłada bowiem, że zanim nastąpił atak właściwy, Walasek, trzymając w dłoni gruby kij, gonił Rutkowską po podwórku. Sąsiedzi, przyzwyczajeni przecież do agresji mężczyzny, nie zareagowali. Gdy kobieta wpadła do kuchni, wówczas Walasek wyciągnął siekierę i trzykrotnie uderzył Rutkowską w głowę. Później, analogicznie do wcześniejszej wersji, przeciągnął ciało przez mieszkanie, ukrył pod kanapą, a później zrabował wszystkie kosztowności. Nie było żadnego ckliwego pożegnania i aktu miłosierdzia okazanego Kazimierzowi Walaskowi. Zaznaczmy sobie jednak, że gdyby w istocie jeden z sąsiadów widział, jak krytycznego poranka Walasek goni Rutkowską po podwórzu, to rzeczywiście pomiędzy tą dwójką mogło dojść do wspomnianej przez zabójcę kłótni. Żadnej z przedstawionych wersji nie można w stu procentach wykluczyć. To, w którą z nich uwierzycie, zależy jedynie od Was. O samym procesie wiemy niewiele. Tak jak wspomniałam Wam we wstępie, sprawa nie zdobyła jakiegoś większego rozgłosu w prasie. Dysponujemy więc szczątkowymi informacjami, według których Kazimierz Walasek został uznany za winnego zarzucanych mu czynów. Za zabójstwo Aleksandry Rutkowskiej połączonym z kradzieżą został skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności wraz z pozbawieniem wszelkich praw obywatelskich. Dalsze losy mężczyzny są nieznane. Historia nie ma ciągu dalszego. Nie ma informacji o procesie apelacyjnym, nie ma informacji, w jakim więzieniu został umieszczony Kazimierz Walasek, ani nie wiemy, co stało się z domem Aleksandry Rutkowskiej, to znaczy w czyje ręce on przeszedł, bo przecież kobieta nie miała swoich dzieci. Dla międzywojennych dziennikarzy sprawa zabójstwa Aleksandry Rutkowskiej nie była tematem poczytnym, tak sobie powiedzmy. Ale była to sprawa, która mi osobiście wydała się naprawdę interesująca, ponieważ wyróżnia się ona na tle pozostałych historii opowiedzianych Wam przeze mnie na tym kanale. Dlatego postanowiłam, że przypomnę Wam tę historię i zrobię dla Was taki materiał bonusowy, a być może słucha mnie ktoś, kto mieszka w Częstochowie i być może posiada jakieś informacje na temat Aleksandry Rutkowskiej, na temat domu przy ulicy Dobrej cztery. Może ta historia jest tam dalej gdzieś przekazywana w formie tak zwanej miejskiej legendy. Jeżeli mieszkacie w Częstochowie lub okolicy, to dajcie znać, czy słyszeliście o tej historii. A może nawet mieszkacie przy ulicy Dobrej lub gdzieś niedaleko.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za Waszą obecność i za Wasz pozytywny odbiór poprzedniej historii, w której opowiedziałam Wam o tragicznym losie Joe Arridy'ego. Będzie mi oczywiście również bardzo miło, jeżeli pozostawicie po sobie jakiś ślad, jakąś łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał lub postawicie mi tak zwaną wirtualną kawę, żebym miała siłę do kolejnej pracy, kolejnego podcastu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia niebawem. Pa!